Hej, hej, Basia z tej strony. Dziś przyszłam na szybkie podsumowanie pierwszego długiego tygodnia z lutego, ponieważ od pierwszego do dzisiaj do dziesiątego. Więc zaczynamy. Jedzenie. Bardzo dużo moim zdaniem. pięćset sześćdziesiąt jeden złotych i trzydzieści osiem groszy. Leki dwadzieścia dwa złote. Dom sto trzydzieści dwa dwadzieścia osiem. Paliwo. Tu szybko zliczymy. dwieście czterdzieści siedem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, czterysta dwadzieścia dwa złote. Drogeria osiemdziesiąt dwa złote. Moda czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Fryzjer. Udało mi się dzisiaj być u fryzjera, więc wydaliśmy w tym miesiącu, już w tym tygodniu, dwieście trzydzieści złotych. Pies sto dwadzieścia. Chemia sto dwadzieścia pięć pięćdziesiąt i to już jest koniec, nie ma wydawania w tym miesiącu na chemię i awaryjna nieruszona. I tak wygląda nasz tydzień lutego. Pa, pa!